4 lata temu grałem w legendarny tryb, czyli kopanie dziury Mining Simulator. I dzisiaj po 4 latach wracamy z Flotharem. Siema, Flothar!
Siema, siema, Admiros, witam też widzów oczywiście.
Yo, to jest prywatny serwer, zostawcie łapę w górę, wbijajcie na kanał Flothara, dobijamy do... Flothar wybiera liczbę łapek w górę dzisiaj.
Nie wiem, w zależności od ile zdobędziemy kaski po prostu, także widzowie oglądajcie do końca, ale możecie już teraz zostawić i zobaczycie, czy dobiliście po prostu tyle.
Dobra. Plecak pełny.
No ja tak samo plecak pełny.
<laughs> Już po pierwszym tym. Ale to jest w ogóle ulepszony tryb, w ogóle widzę, że to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć krain. Podobno już jest teraz event halloweenowy, więc warto tutaj ten sobie wszystko...
No. O, 5 golda tylko dostaliśmy, kurde, mało.
Tak, bo to jest początek i jakby będziemy musieli Czekaj, pierwsza gra, prezent. Jeżeli graliśmy w pierwszą część, to z tego co widzę, to tutaj można odebrać. Odbierzmy.
Ja nie grałem w pierwszą część, czyli...
Grałeś? Chyba.
Grałem? Właśnie wydaje mi się, że nie.
Chyba.
Ja kojarzyłem, że ty grałeś w ten tryb, ale nigdy mnie, Admiros, nie zaprosiłeś.
Mhm.
O, ja to powiem po prostu.
A, dobra, dobra. Bo ja ogólnie no mam teraz <laughs> super dobre rzeczy już na starcie.
No niemożliwe, nie.
Tak, ale kilof mam słaby, więc tylko plecak mam pełen, więc jakby spoko.
Okej. A.
No jestem na głębokości 1 metr, a ty jesteś tutaj.
Wiesz co, no ja sobie już kilof ulepszyłem i plecak ulepszyłem.
O ty kurczę, ty szybki jesteś.
No.
Dobra, to idę sobie też coś ulepszyć.
Trzeba. Masz tam shop i masz tam, możesz plecak sobie ulepszyć i ten.
Co to jest? Kuźnia? Zamknięta.
I to drugie.
Jajka są. Jajka z petami.
Oj.
To dobra, zaraz będą kupowane.
Uuu, za 55 golda, dobra, dobra, dobra.
Dobra, kupuj jakieś. Ja kupię sobie tak, plecak już mam. Zobaczmy, jakie są plecaki. Taki, taki.
Za Robuxy jest plecak nawet.
O, jest nieskończony.
Ej, czemu, czy ty masz 330 coinsów?
Tysięcy. Tak, bo z pierwszej części mi wzięło końsy.
Nie możesz, Admiros, tego użyć.
To kupię sobie...
A możesz mi przesłać połowę coinsów chociaż?
Wiesz co, może ci będę mógł dać peta jakiegoś. Tak mi się wydaje, że chyba jest tu tradowanie. A czekaj. Czy można się tradować?
Trade jest. Na prawym... A, mine at least 5 milionów bloków musisz wykopać, żeby odblokować tradowanie.
O, to chyba jeszcze tego nie będziemy mieli. Ale dobra, zobaczmy jajko.
No nie, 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 nie.
Mogę kupić włas.
Zobacz.
A, bo dobra, z E po prostu. Otwieram jajko jakieś za 12 tysięcy.
Ja, ale bym chciał takie jajeczko.
Unikatowy zwierzaczek. Jeszcze jedno.
12? I
Słonik! A szkoda, że nie mogę się z tobą tradenąć. To najgorsze.
właśnie czekaj, shop, za Robuxy, jakieś legendarne pingwiny, Stronger Pickaxe, VIP.
Byka mam. Plecak. Ja tu jeszcze ogarniam, co tu się dzieje. Przedmioty. O jest, dobra.
No.
Wyposaż, wyposaż i wyposaż. 3 pety można mieć.
I one ci będą kopały automatycznie?
Okej. Nie, będą mi zwiększały statystyki. W ogóle kopiemy brud.
A pokaż, pokaż. O, ty tam już sobie poszedłeś.
Tak. Wskocz ze mną do tej samej dziury, zbliż sobie kamerę i kopiemy w dół. Bo jakby tu na tym to polega, że musimy się giga głęboko wkopać.
Okej. Aha, ja myślałem, że wszystko po kolei mamy kopać.
Nie, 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 my się kopiemy w dół i na przykład jak widzisz jakiś taki lepszy zasób, to go zbieraj.
No.
I czasem
A mogę zeskoczyć później tak głęboko w dziurę? Tak wiesz, bardzo, bardzo.
możesz, nic się nie stanie.
Dobra.
Tak, tak, bo to jest Roblox, tu się nic nie dzieje. O, mamy na przykład miedź. Jesteś ze mną tutaj?
O. Ej, czekaj, musiałem, wiesz co, sprzedać, bo niestety mój plecak jest niezbyt pojemny.
A, dobra. Mhm. Wykop sobie miedź, bo będziesz miał ten, kaskę z tego.
O, dobra, dobra.
O, sorry.
O, o. <laughs> Wiesz co, muszę do góry.
<laughs> Wykopałem w dół. W ogóle mam... Dolar.
O, czekaj, bo ten kamień...
Uwaga, robię to.
O, wejdę sobie tutaj.
Rzucam dynamit.
Nie, czekaj, Admiros, jeszcze nie wykopałem miedzi!
Przykro mi.
Okej, dobra.
<laughs> Zrobiłem nam trochę przestrzeni. W ogóle mam drewniany kilof cały czas, a kupiłem...
Właśnie widzę, widzę, widzę.
A bo ja nie kupiłem żadnego.
Tak, nie kupiłeś, bo tam, no, ja sobie kupiłem kamienny już, więc troszeczkę lepiej.
No. O.
Ale to porównując do ciebie.
Ale też staram się, żebyśmy mieli w miarę porówno, żebyś mógł sobie to nadrobić wszystko.
No, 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 bo, ale jak tak patrzę na to, że masz 291 końców, to tak...
No. O, kości znalazłem. Siema.
O, a kości ile są warte?
80.
O, miedź, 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 miedź. Dobra, kupię sobie lepszy plecak, no.
Masz miedź? Dobra, to ja też wracam. Czekaj, tu było na powierzchnię. O, są nowe strefy osiągnięcia. Ile osiągnięć do zrobienia. Widzę, jeżeli chcecie więcej odcinków z Mining Simulatora z Flotharem, to dajcie znać koniecznie w komentarzu.
Bo ja namawiałem już od jakiegoś czasu, żebyśmy zagrali w Mining Simulator.
Yep. A, bo tutaj patrz, najlepszy kill-off na tym świecie to jest złota łopata. Kupię sobie.
<laughs> Łopatą?
Tak. I kolejne lepsze kilofy będą na kolejnych światach. Zapomniałem, że to tak działa.
Aha.
Każdy świat to nowy sklep, nowe plecaki i nowe kilofy.
Dobra, to już wszystko jasne.
Dobra.
O, o.
Ja się wkopuję w dół.
A, właśnie widziałem, jak tam.
Cały czas. Jak. Po prostu lecę w dół, ile się da. Ja tu wykopię jakieś skamieliny dinuchów. Zobaczymy.
O, dinuszki.
80 warte, więc spoko. I sądziłem, ten typ jest tak dobrze zrobiony.
No, 300.
A pamiętam w jedynkę to tak nawalałem. Jezu.
Nie, no to jest, wiesz, wciągające.
<laughs> No.
Bardzo wciągające.
Dobra, cyk.
A, muszę sobie kupić kilof lepszy.
Dobra, to co? Musimy jakiś cel znaleźć. Myślę, że odkrycie wszystkich światów i kupienie najlepszych rzeczy. Co ty na to?
O, no po prostu taki, no, taki spokojny cel.
Dobry. No i zdobycie legendarnego peta.
Ja mam już emeraldowy pickaxe.
Indeks? <gasps> Indeks. Kliknij sobie indeks.
Gdzie jest indeks?
Co jest?
I opcje, kody.
Po lewej nad plecakiem.
O,
Indeks. Zobacz, każdy świat będzie miał swoje jajka.
po lewej nad plecakiem. No.
Scrolluj sobie, ile jest petów.
Oj, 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 oj.
Tajemnicze. What?
Oj. No jest troszkę, jest tego troszkę.
Oj, oj, oj. Dobra. Ja będę dużo grał poza odcinkami na pewno. To jak wyfarmisz chociaż tyle, żebyś mógł się tradować, to będę ci dawał.
Dobra, dobra, dobra. Chociaż do tej drugiej krainy, żebyśmy...
Oj, nie dotrzemy do drugiej.
No w sumie patrząc na to, jak to wolno idzie.
No. Trzeba byłoby jakieś ulepszenia kupić. Chociaż... Czekaj, ja się wrócę.
Dobra.
O, jest rebirth nawet. Wow, <laughs> okej.
To ja sobie przy okazji pokopię troszeczkę tutaj.
Ciekawie. Ja wróciłem na samą górę. I tak, chodźmy do Hidden Treasure mapki. Bo wydaje mi się...
A, to możesz się teleportować tam?
Tak, jest teleport na samej górze, no.
Okej.
A, jest sprzedaj i tu nie ma jajek. Dobra, dobra.
Nie, no właśnie, nie, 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 nie. Jest...
Czyli w kolejnych krainach mogą być.
Tylko będzie można sprzedać.
Co to jest?
Dobra.
Miernik niebezpieczeństwa. A, jak za dużo wykopiemy, to wtedy się mapka odnawia.
Nowy surowiec. <laughs> Mam srebro, 110 kosztuje.
Poka. No to łap.
No, <laughs> już biorę, biorę, ja tu wiesz, jakąkolwiek kaskę muszę sobie.
<laughs> O! Ja się może wkopię obok ciebie, żeby ci tutaj nie przeszkadzać i będę kopał w dół.
O, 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 o.
O, co to jest?
O, jest, widzisz?
A, srebro, faktycznie.
No, srebro.
Przydatne. <laughs> Srebro przydatne.
O, złoto!
Warte?
175. Jest, no jest, powiem ci fajnie, bo już czuję, że troszeczkę też tutaj czasu spędzę.
<laughs> No jest fajny Mining Simulator, zwłaszcza dwójka. Widzę tutaj, postarali się tworząc ten tryb.
No. Dobra, 80.
Dobra.
O, ty, o kurde, jak ty już jesteś głęboko.
No, w sumie dotrzemy do drugiego świata, tak mi się wydaje. Tylko wiesz co, ja wrócę.
Dobra, sell, muszę sprzedać niestety.
Sprzedaj, ja sobie kupię coś jeszcze lepszego. A dobrze, że mam plecak z tego świata.
No tak, ten plecak to jest mega pomoc tutaj.
No. Zawsze możesz też wydać Robux i też mieć.
Dobra. <laughs> Nieskończony plecak kupię za 800 robuxów.
Dobra. Mhm. Ja może coś sobie kupię za Robuxy.
Ja nawet nie wiem, ile mam.
Ty, zobaczmy, co jest ciekawego za Robuxy. Nawet nie sprawdzałem. Sklep. Wow, legendarne pety.
No, nie, jak będzie dużo lajków pod filmem, to Admiros kupi legendarnego peta za robuxy. Po prostu.
Tak, tak.
No.
3529 lajków. VPS, plecak, zwierzaki. Wow, średnie, teleporter, potrójny włas. W sensie, że 3 jajka naraz można... Dużo można wydać. Dużo, dużo. A masz takie kryształki fioletowe?
Dużo kaski.
Różowe?
Mam zero ich.
A, zero masz, dobra, bo ja mi to wziął pewnie z tamtego tego. Bo one zwiększają szczęście i jeszcze boosty dają. Możesz sobie kupić na godzinę na przykład.
O. No.
Za 89 robuxów jest królewski pingwin legendarny. Albo smoczy, mroczny smok za 200. Dobra, kupię tego mrocznego smoka. Za 200 robux.
Naprawdę kupujesz?
Tak, no ja to wydawałem na tą grę. Dużo, dużo.
Uff.
Otwieram. Wykluł się mroczny smok, legenda.
I jakie on ma statystyki?
Dobra, co on daje? Zaraz ci powiem w porównaniu do zwykłych petów. Zwykły pet plus 6 do kopania, 2 razy monety, 1, 3 prędkość. Smok 95 do kopania, 40, razy 48 monety i razy 14 szybkość.
Zapraszam tutaj na dół. Pomożesz mi troszeczkę kopać, bo jest no ciężko.
Mhm.
A sobie może kupię coś, mam 4,5 tysiąca. Może jakieś jajko bym kupił za 1900.
Możesz.
Dobra, hacz. Może coś ciekawszego?
Dobra, i lecę na sam dół. I tu... Ależ głęboko jesteśmy w kopalni.
O, rzadkiego peta dostałem, liska. No i to mi się podoba.
Wow, ale szybko teraz kopię.
No, <laughs> domyślam się.
No, idzie.
Dwa.
Dawaj do mnie, bo zaraz będzie kolejny świat. Na 500 metrach.
O, dobra, dobra, dobra.
O, już, już.
O!
Jest.
Jest. Zimowa kraina.
<gasps> Zimowa kraina.
I jest sklep.
Jest sklep, dobra. I narzędzia. Są nowe narzędzia.
I są jajka. Admiros, są jajka.
Oka, gdzie są jajka?
Tu, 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 tu.
Są. Mogę?
No, jednak. Tools.
Ile jedno? 225?
<laughs>
Co? A to mniejsze 55 tysięcy. No to mój boost za dużo mi nie pomoże, ale dobra. Kupię jedno lodowe, super drogie jajko. Uwaga. Kupuję. I... <gasps> Lodowy kotek! Zwykły.
O, a zwykłe. No, myślałem, że coś...
Zwykły. Ale lepszy niż te, co mam. No ja sobie tak jakoś poszedłem.
U, emeraldy! O, nie ma emeraldów już.
<laughs> Dobra, ja się będę zatrzymywał jak coś.
Nie, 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 nie. Kop, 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 bo wiesz, są jeszcze lepsze surowce.
Mhm.
A czy ja będę miał dostęp do tego serwera w każdej chwili?
Pyk.
Jakbym chciał sobie pokopać?
Tak, masz w każdej chwili dostęp, nikt tutaj ci nie wejdzie. Bo to jest tylko nasz serwer, prywatny.
Dobra, dobra, dobra.
A czekaj, podstawowa skrzynia.
A czapki też zwiększają?
Czapki chyba dla petów?
O!
Otworzyłem zwykłą skrzynię, ale chyba za darmo była.
Jak i gdzie i co? Za darmo?
Poczekaj.
To ja chcę.
No właśnie, sprawdzam. Okej. A bo ja mam 4 i 10 egzotycznych, a to chyba mi transferowało, tak mi się wydaje.
Ej.
Lodowe jajko, opening.
O.
Lodowy piesek.
Puls.
Dobra, kolejne.
Dobra, jest.
Proszę, proszę.
Jest, jest.
Ech, same lodowe pieski mi dropią.
<laughs>
A tu jest... Okej, 2,5% jest na fioletowego, a na tęczowego jest 1 na 200.
Oj, jakby udało ci się go. 1 na 200.
Czyli on dropi po otwarciu 200 jajek albo po zdobyciu 200 czegoś?
No ciężko będzie. Powiem tak, będzie bardzo ciężko ci go wydropić.
O, wiewiórka. 1 na 200.
Ale jak chcesz, możesz, wiesz, wyzerować kaskę.
No.
<laughs> Dobra, zobaczymy.
<laughs>
A co, masz jakieś nowe surowce?
Nie, wiesz co, nie ma aktualnie nic, ale wydaje mi się, że dopiero później będą jakieś takie...
Uuu.
Albo po prostu nie trafiliśmy na te super rzadkie surowce, typu, nie wiem, diament albo coś.
Ziup.
O!
O, i ziup.
Chyba mam kolejną krainę.
Oho.
W sensie kolejny kolor.
Siema.
Siema, ale to nie jest jeszcze kraina.
No nie, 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 nie. Do krainy troszeczkę.
I może dotrzemy.
No w sumie, jak tak właśnie, jak tak będziesz kopał, to damy radę, bez problemu.
Dobra, kopiemy. Kopiemy do trzeciej krainy. No.
Bo ty...
Myślę, że bez problemu. No ona będzie przy 1000 jakoś <laughs> chyba? <laughs> Tak mi się wydaje.
No, ty 800. Ja bym strzelał 800.
Dobra, to ja robię tak. Sprzedaj i kupię sobie super kilof i tam się wkopiemy w sekundę.
Dobra. Ale to sobie pokopię przy okazji surowce, które są mi tutaj wokół. Zawsze troszkę kaski.
Gdzie? O!
Co?
Kurczę, jest nuke, ale jest za 750 tysięcy. Ale on będzie źle kopał, bo on jest bez prędkości, czyli rzucany. Dobra, kupię drilla po prostu. O.
A, tam było to wiertło, było, było.
Dobra. Jest to wiertło. Ja właśnie polowałem na nie troszeczkę.
Ja jeden klocek ice muszę 4 razy teraz wykopać.
Skakuj. Ojej. No to trochę.
No.
Tu.
Tragedia.
Zejście kolejne i tu jest kolejne. No taki Minecraft trochę, ale samo kopanie. <laughs> Dlatego lubiłem w to grać bardzo.
No tak, tak, tak.
O, dobra, to będzie tu. O, dobra, teraz leci. O kurde.
Pokaż, pokaż, pokaż. Już idę tam do ciebie.
No, zapraszam. Nie wiem, czy zdążysz, bo tak szybko idzie.
Zdążę. Jo, co to jest?
No to jest moje wiertło właśnie.
Ech, ładne, ładne to wiertło.
Pyk, pyk. No też sobie takie kupisz, na pewno.
<laughs>
<laughs> 800 pewnie będzie.
800, no. Bo wtedy tam to było na 400.
Jeszcze trochę.
A, to by idealnie było.
Damy radę. Dobra, okej.
Jest szafir.
Kaska wpada. Pięknie.
No, kaska wpada. Patrz.
I zaraz będzie.
O!
O, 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 o.
Zielony już. O!
Posępna grzybowa kraina.
Grzybowa kraina. O, jakiś...
Mega skrzynia, ho! Kaska.
O! Potrzebuję wykopać 5000 bloków, zanim będę mógł to...
To dało mi 4,5 miliona.
O!
Kaski.
No i takie coś.
No.
To możesz kupić jeszcze jajko na sam koniec.
Jajko. No, kupuję właśnie tutaj i...
Mroczne jajko.
Batman. <laughs> I jeszcze jedno mogę kupić.
Batman.
Chyba jeszcze jedno będę mógł. Mam 4,5 miliona.
Dawaj.
Znowu Batman. I uwaga, ostatni. Proszę, niech to będzie jakaś legenda. I...
I...
Unikalny.
O!
Czyli no taki słaby też.
<laughs>
<laughs> Ale nie będę narzekał. Zawsze mi to jakoś trochę zbustuje.
No nie.